U podnóży Gór Złotych we wschodniej części Sudetów leży niewielka miejscowość Złoty Stok. Wszystko tutaj związane jest ze złotem, bo gdyby nie złoto, nie powstałaby tu kopalnia złota, a gdyby nie kopalnia, nie powstałoby miasteczko. Dlatego też naszą podróż należy zacząć od złota właśnie. Ten szlachetny kruszec wydobywany był tu już w średniowieczu. Pierwsze ślady eksploatacji wskazują na VII-X wiek. Wtedy to złoto występowało w postaci złotonośnych żył. W tamtych czasach na terenie obecnego Złotego Stoku powstała osada górnicza. Jednak pierwszy pisany dokument potwierdzający wydobycie złota pochodzi z 1273 roku. Było to przyzwolenie wydane przez księcia Henryka IV Probusa zakonowi cystersów na prowadzenie prac kopalnianych. O średniowiecznym rodowodzie miasteczka świadczy również architektoniczny układ ulic, a także wzmiankowane w dokumentach istnienie kościoła. Należy więc sądzić, iż miejscowość ta zwana ongiś Reichenstein, co oznaczało bogaty kamień, istniała i funkcjonowała na prawach miejskich dużo wcześniej, zanim pod koniec XV wieku uzyskała herb i rangę wolnego miasta górniczego. Rozkwit wydobycia złota i samego miasta miał miejsce na początku XVI wieku. Poprzednie stulecie, a zwłaszcza wojny husyckie, nie były dobrym czasem dla bogatej osady, która nie posiadała nigdy murów obronnych. Dlatego dopiero gdy sytuacja ustabilizowała się, dla miasteczka przyszła możliwość odbudowy i rozwoju. Już w 1507 książęta Albrecht i Karol z Podebradów przenieśli tu swoją mennicę, w której przez następne 100 lat wybijano dukaty z miejscowego złota. W tym czasie złote złoża zaczęły też zwracać uwagę najbardziej wpływowych rodzin ówczesnej Europy, Fuggerów i Turzonów. To właśnie Fuggerowie, bankierzy papieży i cesarzy, w 1520 roku wybudowali tu swój dom i wydobywali na potęgę bogactwa ukryte pod ziemią. Rodzina wspierała swoim bogactwem m.in. królową hiszpańską, która dzięki temu mogła sfinansować wyprawę Krzysztofa Kolumba. W tym czasie na terenie miasta działało 190 kopalń, a ilość złota szacowano na 8% całej europejskiej produkcji. Wydobycie na tak wielką skalę miało też swoje ciemne strony. Wszystko odbywało się kosztem górników, których praca nie była odpowiednio zabezpieczona. To doprowadziło do wielkiej katastrofy. W 1565 roku zawalił się jeden z najbardziej dochodowych szybów, Złoty Osioł, grzebiąc pod ziemią 59 górników. Była to zapowiedź złych czasów, jakie miały nadejść dla Złotego Stoku.
Po katastrofie Fuggerowie pomału wycofali swoje wpływy i wydobycie złota ustało. Miasteczko nawiedzały pożary i epidemie. Wojna trzydziestoletnia też odcisnęła swoje piętno i gdyby nie rozwój przemysłu strzelniczego i związane z tym powstanie fabryki prochu w pobliskiej wsi, o Złotym Stoku świat by zapomniał. Lepsze dni nadeszły z końcem XVII wieku i pojawieniem się alchemika Hansa Scharfenberga, który pragnąc stworzyć kamień filozoficzny, odkrył w miejscowych rudach arszenik, niezbędny w rozmaitych dziedzinach ówczesnej gospodarki. To właśnie ta śmiercionośna trucizna sprawiła, że kopalnia ruszyła na nowo, a Złoty Stok stał się głównym światowym dostawcą arszeniku. Z tego powodu do Złotego Stoku przybyła rodzina Güttlerów, wielkich przedsiębiorców i pionierów przemysłowych. To oni stali się właścicielami wszystkich kopalń, a w XIX wieku Wilhelm Güttler opracował nową, tańszą metodę pozyskiwania złota. Kopalnia była w posiadaniu rodziny Güttlerów do 1945 roku. To dzięki nim w 1900 roku powstała stacja kolejowa, przez którą Złoty Stok zyskał łączność z całą Europą. Po II wojnie światowej, gdy niemieccy mieszkańcy zostali przesiedleni za Odrę, miasto zyskało swą obecną nazwę, a w Złotym Stoku rozkwitł przemysł chemiczny. W 1961 roku, po 700 latach, kopalnię zamknięto jako nierentowną i skupiono się na zakładzie produkującym pigmenty i tworzywa sztuczne. Pod koniec lat 80. XX wieku jednak i one podupadły. Mogłoby się wydawać, że jest to smutne zakończenie złotej historii miasteczka, ale w latach 90. kopalnia została znowu otwarta. Jednak nie wydobywa się już w niej złota, a w zamian udostępniono ją turystom. Stała się jedną z największych atrakcji regionu, sprowadzając tutaj setki tysięcy odwiedzających rocznie, a co za tym idzie, daje możliwość ponownego rozkwitu miasteczka.